Witam serdecznie w pierwszym filmiku serii Budowa domu krok po kroku, stan surowy otwarty i także w pierwszym filmiku na tym kanale w ogóle. W tym materiale chciałem opowiedzieć Ci o tym, jak w praktyce zorganizować plac budowy pod budowę domu jednorodzinnego. I takim pierwszym punktem to będzie ogrodzenie tymczasowe. Zgodnie z prawem budowlanym spoczywa na nas obowiązek ogrodzenia placu budowy i najlepiej nadaje się do tego ogrodzenie tymczasowe. Na tym etapie właściwie nie ma sensu inwestować w właściwe ogrodzenie, ponieważ łatwo o jego zniszczenie, to w końcu jest budowa. Najczęściej takie ogrodzenie tymczasowe wykonuje się z palików, ja to nazywam palikami, ale bardzo często można spotkać nazwę stempli czy słupów drewnianych i siatki leśnej, takie dokładnie jak widać w tle. Czasami na budowach można spotkać także ogrodzenie jak to, które widać teraz pewnie w prawym górnym rogu. Jednak w przypadku domów jednorodzinnych najczęściej jest to siatka leśna i paliki. Ogrodzenie placu budowy można wykonać samemu, można to zlecić firmie, która się w tym specjalizuje. Za takie ogrodzenie jak to w 2024 roku, kiedy to nagrywamy, zapłaciliśmy 3000 zł około. Ogrodzenie takie oczywiście musi mieć bramę wjazdową, najlepiej na tyle szeroką, żeby bez problemu mógł wjechać ciężki sprzęt. Jedna taka wskazówka, jeśli masz dużą działkę, to pamiętaj o tym, że nie musisz ogradzać w całości 30-arowej działki. Wystarczy, że takie ogrodzenie wykonasz wokół rzeczywistego terenu budowy, dokładnie tak jak widać to tutaj w tle. Jeśli na placu budowy znajdują się drzewa, których nie planujesz wycinki, warto je zabezpieczyć, tak jak na przykład zrobił to tutaj wykonawca tego ogrodzenia. Pokażemy Wam zdjęcie, ponieważ tego nie widać. Pamiętaj tylko o tym, żeby poinformować właśnie taką firmę, która to ogrodzenie dla Ciebie wykona, które drzewa będzie miał wykonawca zabezpieczyć. Jeśli już jesteśmy w temacie przepisów, to punkt numer 2 to tablica informacyjna. To jest obowiązkowy element, który znajdują się takie informacje jak dane inwestora, wykonawcy, numer pozwolenia na budowę, dane kierownika budowy, jak i projektanta i tym podobne. Taką tablicę bez problemu dostaniesz w każdym składzie budowlanym lub zamówisz przez internet. Kolejnym ważnym punktem są media. Musisz zadbać o media potrzebne na czas budowy, czyli prąd i zaopatrzenie w wodę. Jeśli nie masz na działce prądu budowlanego, alternatywą będzie generator prądotwórczy lub prąd od sąsiada, oczywiście za jego zgodą.
Jeśli chodzi o wodę, najczęstszym sposobem uzyskania zaopatrzenia w wodę jest podłączenie rury serwisowej z istniejącej sieci wodociągowej. W przypadku jej braku alternatywą będzie studnia, jeśli znajduje się na działce, lub mauser, który widać w prawym górnym rogu. Oczywiście co do samych mediów, to zgodę na wykonanie takich przyłączy, czyli prądu budowlanego i wody, musisz uzyskać odpowiednio wcześnie od gestora mediów. Kolejny już punkt, czyli punkt numer 4, blaszak. Potrzebujemy miejsca na przechowywanie podstawowych materiałów i narzędzi. Na polskich budowach króluje garaż blaszany, tak zwany blaszak, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystać do tego jakiś mały domek narzędziowy czy kontener. Pamiętaj natomiast o tym, że garaż blaszany to lekka konstrukcja, dlatego należy go przytwierdzić do podłoża, na przykład do płyt chodnikowych, aby nie stanowił zagrożenia dla ekip budowlanych tutaj pracujących na placu budowy, na przykład podczas silnych wiatrów. Nie musisz oczywiście kupować nowego garażu. W internecie czy na grupach na Facebooku znajdziesz mnóstwo ogłoszeń właśnie z takim garażem po budowie na sprzedaż. Ciekawym rozwiązaniem są też domki narzędziowe, na przykład taki jak ten. Ich zaletą jest to, że mają podłoże i w związku z czym można go łatwo przetransportować na przykład HDS-em bez konieczności demontażu i ponownego montażu na placu budowy. Za taki garaż, jak tutaj zaraz pokażemy, zapłaciliśmy, z tego co pamiętam, 2600 zł w 2024 roku. Kolejna ważna rzecz, o której warto nie zapomnieć, to toaleta. Na szczęście stało się to już standardem na budowach i bardzo dobrze, ponieważ nie jest to wymóg. Natomiast jest kilka ogólnopolskich firm oferujących wynajem takich przenośnych toalet, jak WC Serwis, Toi Toi i jeszcze parę innych. Za taką toaletę jak na zdjęciu płacimy 323 zł miesięcznie i rozliczamy się miesięcznie. Tak jak już wspomniałem, toaleta nie jest obowiązkowa, jednak warto zadbać choć trochę o naszą ekipę i chociaż w minimalnym stopniu ułatwić im pracę. O toaletach nie ma się co za bardzo rozgadywać, dlatego przejdźmy do kolejnego punktu, czyli utwardzenie zjazdu i drogi.
Utwardzenie zjazdu i drogi. Zjazd działki, jak i odcinek pomiędzy zjazdem a przyszłym domem, po którym będzie poruszał się ciężki sprzęt, należy utwardzić na czas budowy jakimś kruszywem. Dzięki temu zapobiegniemy sytuacji, w której ciężki sprzęt mógłby się zakopać. W praktyce wygląda u nas to tak, że zamawiamy kruszywo na ten sam dzień, w którym koparkowy będzie ściągał humus lub robił wykop. Wtedy za jednym zamachem koparkowy rozsypie nam to kruszywo w planowanym miejscu i koparka nie musi przyjeżdżać specjalnie, żeby przerzucić kruszywo z miejsca rozładunku na drogę. Na tej budowie zapłaciliśmy około 300 zł za około 30 metrów kwadratowych drogi i tyle nam właśnie wystarczyło na taki niewielki odcinek. Kolejny punkt to miejsce na rozładunek i składowanie materiałów, a także odpady. Jest to kolejna rzecz, o której warto pamiętać, to właśnie wyznaczenie miejsca na rozładunek materiału, a także składowanie niektórych wielkogabarytowych materiałów, takich jak na przykład stal tutaj widać, czy deski szalunkowe tam, nie wiem, czy widać. No i najlepiej ustalić takie miejsce z ekipą bądź wykonawcą stanu surowego. Podobnie sprawa wygląda z odpadami. Warto przewidzieć miejsce na placu budowy właśnie na odpady i również poinformować o tym ekipę. Kolejny, ósmy już punkt, miejsce na humus i ziemię z wykopu. Jest to kolejna rzecz, o którą warto zadbać na etapie organizacji placu budowy, to właśnie przeznaczenie miejsca na humus i ziemię z wykopu. Punkt ten jest szczególnie ważny, jeśli masz małą działkę. Jeśli wykop jest głęboki, a dom rozłożysty, ziemia potrafi zająć naprawdę, naprawdę dużo miejsca i tak właśnie było w tym przypadku. Nie wiem, czy tutaj widać głębokość tego wykopu. Natomiast ponieważ mieliśmy tutaj do dyspozycji dosyć dużą działkę, to humus i ziemię z wykopu składujemy na drugim końcu działki, jak najdalej od miejsca pracy. No i to też pokażemy właśnie na jakimś zdjęciu za chwilkę. Ostatni i równie bardzo ważny punkt, choć nieobowiązkowy, to monitoring i oświetlenie placu budowy. Oczywiście nie broni nas to w 100% przed kradzieżą, natomiast daje takie poczucie kontroli i minimalizuje ryzyko kradzieży. Taką kamerę można zamontować na drzewie lub na przykład na takim maszcie, jak tutaj pokażemy Wam na zdjęciu.
W tym właśnie przypadku kamerę zamontowaliśmy właśnie na takim maszcie. W ten sposób jest on blisko źródła zasilania. Zaraz pod kamerą mamy oświetlenie, dzięki czemu w nocy, kiedy najczęściej można się spodziewać niechcianych gości, mamy podgląd na plac budowy. Warto zadbać także o relacje z sąsiadami, poinformować o planowanej budowie i poprosić o kontakt, jeśli na placu budowy będzie działo się coś podejrzanego. To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeśli materiał się podobał, zostaw łapkę do góry, obserwuj kanał po więcej. No i widzimy się za niedługo.